Witam was wszystkich bardzo serdecznie. Film oczywiście realizowany przez Discorda ze sekcji kreatywnej. VCVCX został nagrodzony. I o co chodzi? Chodzi o to, że FaZe Clan w Glitterze, jak się odpali kiedyś, odpalisz się? Weź, żeś się odpal. O, zrobiło bzium do kosmosu. Dokładnie tak. Jakiś jeden jegomość wykupił tej naklejki trylion. No i to już ogólnie od jakiegoś czasu można było zauważyć, że ta naklejka akurat rosła. Zresztą jak wszystkie naklejki, które znajdowały się w legendach. Jak się jeszcze włączy, to będzie spoko. Nie wiem, czy to się włączy, czy nie. Niesamowicie dobrze zrobiony jest rynek Steam dzisiejszego dnia. I to jest... Źle zrobiłem. I to jest taka rzecz, która w sumie z perspektywy, jakby to powiedzieć, tak patrząc, nie umiem ładnych słów na to znaleźć, ale to jest taka informacja na zasadzie, no dobra, ktoś żeś sobie wykupił, to już co i co, i to jest jakiś temat niesamowity. No ja się zgadzam, że akurat to, że tam se jedną naklejkę ktoś wykupił, to by nie było coś, dlaczego warto robić odcinek. Ale jak się pewnie spodziewacie, przez to, co teraz powiedziałem, wynika, że jest z czego robić odcinek. Więc powiem wam, co się dzieje. Ogólnie już, tak wiecie, przeglądając sobie te wszystkie rzeczy pokroju Cloud9, Furii i tak dalej, to one, czy one rosną? No rosną razem z naklejką Art w Glitterze, która zrobiła dosyć spory zysk ostatnio, nie? I te naklejki rzeczywiście zaczęły być takie trochę bardziej perspektywiczne, z tej trochę bardziej odległej perspektywy. Jak widzicie, Cloud9 nawet przebiło swój all-time peak i to, no w sumie to nawet bym powiedział, że na naszych oczach to się wydarzyło. No ale, no dobra, przejdźmy sobie do tego, że ktoś tak mówi, no spoko, mamy te wzrosty, okej, czy one są takie ważne? No ale dalej, no przejdźmy do tego jeszcze trochę, wiecie, przesuńmy się jeszcze trochę bardziej. Patrzymy na m0NESY'ego, czyli na coś co totalnie niezwiązanego z legendami. No i widzimy tu wzrost, nie? I ktoś powie, no taki wzrost, nie wzrost, no niby wzrost, no dobra, można sobie to podpisać. No ale spoko. Jeszcze raz. Załóżmy, że wklepiemy sobie samego m0NESY'ego, żeby nie było w glitterze, tylko żeby po prostu sam m0NESY. Nie? No to widzimy tu 50 groszy. No i, że tak to można powiedzieć, też jest to całkiem spory wystrzał, nie? Można by było tak popatrzeć. Dodatkowo patrzymy sobie na naklejki Antwerp Holo.
Holo. No i wiecie, ktoś tam powie, no dwie naklejki, coś tam poleciało, no to nie jest globalne jakieś, to tam, że m0NESY najbardziej popularny zawodnik. No ale wchodzimy sobie teraz w głupiego Winiego i kurde blade z złoty 23, 22 nagle się robi 30. No dobra, spoko, no tam Wini, kurwa, jedna naklejka, wzięła, poleciała, no tam sobie bierzesz przykłady. Jakieś, z dupy BTW. Nie ma co na to patrzeć w ogóle. No dobra, no to w takim razie szukamy dalej i przechodzimy, w sumie daleko nie trzeba iść, bo wystarczy na drugą stronę, a jednak na trzecią, żartowałem. Nie, na drugą wystarczyło. No i wchodzimy na Imperial i też widzimy wzrost. No i mówicie, no ale to tylko jedna jest naklejka, BTW to no niby tam m0NESY, no ale dobra, to chyba nie tak bardzo, nie? W sensie, no dobra, coś tam se niby poleciało, no ale to bez przesady, żeby się tym jakoś ekscytować, nie? No i jakby w tym wszystkim bierzemy i mówimy, no to jaką chcesz naklejkę? No to jakąś, kurde, daj z tych twoich kandydatów, bo tam na pewno nic się nie wydarzyło, nie? Tam w ogóle nic się nie dzieje. Eternal Fire spoko, dyszkę kosztuje, <laughs> no to przecież dobra cena, nie? No i przecież kosztowało 7 zł. I też urosło. No i ty już taki zakłopotany, kurde blade, będziesz i powiesz, ty no chyba rzeczywiście ten Antwerp jako tako się ruszył. No nie, jakoś się ruszył. No i wystarczy potem jeszcze tak na dobitkę, taką śmieszną, wrzucić tego Karrigana, tak popatrzeć na to. <laughs> No i chyba jest dobre podsumowanie tego, o czym jest ten film. Tak, Antwerp odbija. Jako naklejki. Naklejki z Antwerpu zaczęły szaleć. Ja o tym film zrobiłem dwa filmy, wczoraj jeden i chyba 28 grudnia drugi. Holo z Antwerpu się filmy nazywają, dla wspierających są dostępne. I jestem dumny z tego, że poniekąd udało mi się to przewidzieć, ale to przewidzieć to nie mówcie, że ja to przewidziałem. Po prostu w dobrym momencie popatrzyłem na Antwerp. Ale jeszcze cofając się o miesiąc, powiedziałem, że pieniądze, które lecą w Sztokholm, w końcu będą musiały się zderzyć z górą lodową. A jeżeli ludzie chcą w ten sposób przerzucać pieniądze, to oni będą musieli je przerzucać do Antwerpu.
I z tego jestem dumny, z tego zdania, które powiedziałem. Bo my obserwujemy to przerzucanie i ciekawi mnie, kiedy ono się zakończy. Jeżeli ono potrwa jeszcze miesiąc, to nie zdziwię się, jeżeli skończymy z cenami oscylującymi dookoła dwukrotności dzisiejszych kwot. Za to, i mam nadzieję, że tak nie będzie. Więc i liczę na to, że tak nie będzie, bo gdyby tak było, to byście nie widzieli pieniędzy u mnie na koncie. Tylko bym miał wszystko już ładowane w Antwerp. Więc to nie jest coś, co ja zakładam. Tylko mówię, co się stanie, jeżeli obecna tendencja się podtrzyma. Że za miesiąc dosłownie tu może być kosmos. Ale liczę na to, że to dopiero przyjście Paryża i obecność tam bardzo słabych naklejek zmotywuje ludzi do tego wrzucenia pieniędzy. I jeżeli wtedy się wrzucą te pieniądze, to możliwe, że Antwerp okaże się Sztokholmem z opóźnionym zapłonem. I takie daje proroctwo. <laughs> Idźcie głosić słowo. Także to by było na tyle. Dziękuję za oglądanie, trzymajcie się i hej.